Czołem widzowie, drugi film z trzech z Pruszkowa. Wczoraj wrzuciłem kepsa z wieprzem, a mianowicie po, prosiak polski kebab. Polecany był często, ale i dzisiejszy Salem pojawiał się często w rekomendacjach, dlatego też to nagrałem. Zachodzę na miejsce, lokal znajduje się w piwnicy, bo schodzi się na dół i czuć taki klimacik pubu troszkę. Tam było sztuczne oświetlenie, zatem sorki, ale wyszedłem pod koniec z tym na zewnątrz, na światło dzienne, żeby pokazać wam, jak wygląda dzisiejszy kebab w pełnej krasie. A wyglądał w porządku. W lokalu był ruch i to świadczy, że miejsce to jest lubiane, ale nie zrobiłem przebitki na mięso, bo cały czas ktoś się kręcił. Wołowina o mocno ciemnej barwie nie przypominała wszędobylskich kul mocy i była w smaku ok, ale jakieś takie słone to było. Podejrzewam, że to od sosów albo od pasty smyrniętej po kepsie, co widać na pierwszych, na pierwszym ujęciu, zanim się do niego wgryzłem, a może to też te, trochę od mięsa, nie wiem. Tak jak mówię, trochę słone, ale wół w tym mięsie był wyczuwalny, ścinany przed podaniem, wygląda ładnie i dobrze smakuje. Placek chrupiący i ciepły, z warzyw zrobiły się lekko gorące kluski, ale to w większości lokali, które odwiedzam, w barach typowo tureckich placek podgrzewany jest przed nałożeniem składników i nie jest opiekany. Jak składniki są w środku, tutaj tak bardziej spolszczone, ale to w zdecydowanej większości kebabów właśnie warzywa są gorące, jeśli się bierze na cienkim cieście. Cena to dwadzieścia sześć złotych. No i całość była duża, sos, czosnek i ostry i ostry po kilku gryzach się uwalniał, ale cały czas czułem ten słony posmak. Zjadłem tyle, ile widać i zaraz poszedłem się napić, bo aż suszyło. E, tak to miejsce wyróżniające się, mięso lepszej jakości, całość spolszczona, ale jak na Pruszków, e, gdzie nie ma jakichś mocnych graczy, to było ok. E, żeby nie ta sól, to byłoby osiem, a tak zostawiam siedem, pojadłem i to ze smakiem. Ale co mi nie pasowało, to o tym powiedziałem. I to tyle. siedem można dać, także to będzie uczciwa ocena. Pozdro!